Dlaczego dziewczyny mnie ignorują? Co ja takiego robię źle? Widzisz, one nie ignorują cię przez przypadek. One cię widzą i po prostu na ciebie nie reagują. Dlaczego? Bo prawda jest taka, że jesteś jebanym przegrywem. Opowiem ci teraz pokrótce o moją historię, jak to na przykład u mnie wyglądało. Widzisz, pamiętam, jak przeszedłem z podstawówki do technikum i byłem najprawdopodobniej w tej sytuacji, w której ty jesteś teraz. Byłem niskim, chudym chłopaczkiem z sylwetką skinny fat, który był uzależniony od praktycznie wszystkich złych nawyków, o jakich tylko możesz pomyśleć. Pornografia, gry komputerowe, social media, śmieciowe żarcie i wiele, wiele innych. I pamiętam, że wtedy dosłownie żadna dziewczyna nie zwracała na mnie uwagi. Dosłownie żadna. Wręcz czułem się dla nich kurwa niewidzialny. Patrzyłem tylko na tych ziomków starszych klas i słyszałem tylko, jak dziewczyny na korytarzu fantazjują o nich i mówią, że ja pierdolę, jacy oni są przystojni, Boże. I chciałem być w ich sytuacji. Chciałem być tym chłopakiem, na którego dziewczyny patrzą i o którym fantazjują. Aczkolwiek nie mogłem, bo byłem zbyt dużym przegrywem. I pamiętam, że wkurwiałem się wtedy niesamowicie i użalałem się nad sobą, mówiąc sobie: dlaczego one interesują się nimi, a nie mną? Co jest we mnie takiego złego? Widzisz, prawda jest taka, że nie były one mną zainteresowane, ponieważ byłem jebanym przegrywem. Nie były mną zainteresowane, ponieważ nie miałem nic do zaoferowania ani światu, ani im. Więc powiedz mi, dlaczego one wtedy miały być mną w ogóle zainteresowane? Dlaczego laska miałaby niby z tobą być? Co ty niby możesz wnieść do jej życia na chwilę obecną? Pomyśl nad tym przez chwilę, okej? Ty mówisz, że żadna laska się mną nie interesuje, czemu one mnie nie chcą? A zastanów się nad tym, dlaczego miałyby cię chcieć? Zadaj sobie teraz odwrotne pytanie. I zadaj sobie pytanie, dlaczego one chciałyby z tobą być? Co ty takiego masz, co może wnieść jakieś pozytywy do ich życia? Jak ty możesz sprawić, że ich życie będzie lepsze, pod jakimkolwiek kątem? Możesz? Bo jeżeli oglądasz ten film, to najprawdopodobniej tak nie jest. Najprawdopodobniej jesteś kurwa nikim. Najprawdopodobniej nie osiągnąłeś jeszcze nic w swoim życiu. Najprawdopodobniej marnujesz cały swój cenny czas, robiąc bezwartościowe rzeczy, które nie pomagają ci odmienić twojego życia na lepsze w żaden sposób, a wręcz przeciwnie. Najprawdopodobniej nie masz żadnej kasy, nie masz fajnej sylwetki, nie jesteś też zbyt przystojny, nie jesteś zbyt pewny siebie ani charyzmatyczny, nie robisz nic ciekawego w swoim życiu, nie podróżujesz po świecie, nie masz żadnych ciekawych hobby, tylko kurwa siedzisz w swoim pokoju jak jakiś pierdolony kurwa Batman po 12 godzin dziennie i ty chcesz, żeby atrakcyjne kobiety były tobą zainteresowane. Aczkolwiek powiedz mi właśnie, dlaczego miałyby być tobą zainteresowane? Co ty możesz kurwa wnieść do ich życia? Powiedz mi. Nic! A więc dlaczego miały być tobą zainteresowane, kiedy one na przykład mają do wyboru drugiego gościa, który na przykład ma zajebistą sylwetkę, który jest przystojny, który jest charyzmatyczny, który jest lubiany przez innych, który jest szanowany, który ma kasę, który ma ciekawe życie, podróżuje po świecie. Dlaczego ta dziewczyna, ta atrakcyjna dziewczyna, miałaby wybrać ciebie ponad tego ziomka, jeżeli może właśnie mieć tego pierwszego? Dlaczego na przykład dziewczyna miałaby wybrać ciebie, a nie mnie?
Dlaczego? Zastanów się nad tym, stary. Jesteś tak naprawdę, stary, muszę być stąd tutaj w 100% szczery. Jesteś kurwa nikim. Nie osiągnąłeś nic w swoim życiu. Jesteś jebanym pasożytem, który żywi się kurwa dobroczynnością i dobrodusznością innych ludzi wokół ciebie, którym zależy na tobie, jak twoi rodzice. Zamiast pomagać im, zamiast wnosić coś kurwa wartościowego do ich życia, na przykład wspierając ich finansowo, idąc do jakiejś kurwa pracy dorywczej, czy zakładając jakiś swój własny biznes, ty kurwa siedzisz w swoim pokoju i napierdalasz tego CS-a po kilkanaście godzin dziennie, albo walisz konia kurwa po 7 razy dziennie i nie robisz nic wartościowego w swoim życiu. Jesteś kurwa pijawką, która nie wnosi dosłownie nic wartościowego do żadnego kurwa życia. Chcę, żebyś sobie uświadomił kurwa jedną fundamentalną rzecz, stary. Że jeżeli nic nie zmienisz w swoim życiu, że jeżeli nie weźmiesz pełnej odpowiedzialności w swoje własne ręce za swoje życie i za to, jak ono wygląda, to ono się nie zmieni. On dalej będzie wyglądać w ten sposób, ty dalej będziesz się nad sobą użalał, dalej będziesz żył egzystencją, w której nie chcesz żyć, dalej będziesz nielubiany, dalej będziesz nieszanowany i dalej będziesz patrzył na innych, jak osiągają sukcesy i marzył o tym, żeby być w ich sytuacji życiowej. Będziesz patrzył, jak ludzie tacy jak ja, którzy podejmują działania, aby spełnić swoje marzenia, je spełniają, podczas gdy ty dalej będziesz w tej samej sytuacji życiowej, w której byłeś. Widzisz, chcę, abyś sobie uświadomił jedną naprawdę istotną rzecz. Mianowicie to, że wszechświat nie daje nam tego, czego chcemy. Wszechświat daje nam to, na co zasługujemy. Więc jeśli chcesz coś osiągnąć, jakiś sukces finansowy, jakikolwiek inny, właśnie chcesz poderwać jakąś kobietę, to pierwsze musisz na nią zasłużyć. Musisz na ten sukces zasłużyć, ponieważ nikt w tym świecie nie dostaje nic za darmo, stary. Powiedz mi, stary, tak szczerze, nie jest ci wstyd, że jesteś przegrywem? Nie jest ci wstyd, że przynosisz hańbę swojemu nazwisku? Że rodzice patrzą na ciebie, kurwa, z żalem, kiedy wchodzą do twojego pokoju i ty znowu, kurwa, siedzisz i grasz w tego Fortnite'a albo w tego CS-a i cały twój pokój jebie, kurwa, spermą? Bo takie są fakty, stary. Ty serio myślisz, że twoi rodzice nie wiedzą, że ty walisz konia? Serio? Naprawdę? <laughs> Ja wiem, stary, twój pokój jebie spermą. Wiesz, o co chodzi? Ty tego nie czujesz, bo ty już jesteś tak przyzwyczajony do tego, kurwa, smrodu, do tego zapachu, ale twoi rodzice to czują. I nie jest ci, kurwa, wstyd? Weź się, kurwa, w garść i się obudź. I weź pełną odpowiedzialność za swoje życie w swoje własne ręce. Bo dopóki tego nie zrobisz, to twoje życie dalej będzie chujowe. I nic się nie zmieni. Twoim celem od dzisiaj powinno być stanie się najlepszą wersją samego siebie. Nie tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla swoich bliskich, aby oni mogli być z ciebie dumni, aby twoje nazwisko miało jakieś znaczenie w tym świecie, a nie żebyś był kolejną kurwa cyferką w kartach historii. System i współczesne społeczeństwo będzie próbować ci wmówić, że bycie pizdą jest w porządku. Aczkolwiek ty i ja dobrze wiemy o tym, że to jest kurwa nieprawda. Jak do tej pory słuchałeś się tych porad i do czego cię to doprowadziło? Przeżywamy teraz jeden z największych kryzysów w historii, jakim jest kryzys męskości. W naszym społeczeństwie nie ma wystarczająco dużej ilości męskich mężczyzn.
Przez co całe społeczeństwo zaczyna upadać. Nie ma już czegoś takiego jak moralność. Społeczeństwo coraz bardziej próbuje nas zdemoralizować i popycha się do coraz bardziej drastycznych kroków, żeby to zrobić. Znieważają nasze religie, nasze poglądy, ponieważ jakakolwiek tożsamość religijna czy też narodowa kompletnie zanikła. Nie ma już mężczyzn, którzy byliby gotowi sprzeciwić się i przeciwstawić całej tej propagandzie, ponieważ każdy z nich jest dosłownie wykastrowany przez komfort i przez tą propagandę. Większość mężczyzn dzisiaj po prostu nie ma jaj do tego, żeby wstawić się za samych siebie. To jest niesamowicie smutne, aczkolwiek prawdziwe. Stary, wyobraź sobie, jak będzie wyglądał świat za te 50 lat, jeśli nic nie zmienimy. Kto będzie budował wszystkie te wieżowce, kanalizacje? Kto sprawi, że społeczeństwo będzie funkcjonować w poprawny sposób, jeżeli nie będziemy mieć już dobrych przykładów tak naprawdę na ojca, na męża? Nie będziemy mieli już żadnych tak naprawdę wzorców męskości, ponieważ męskość kompletnie zaniknie. Powiedz mi, jak będzie wyglądało nasze społeczeństwo za te 50 lat? Bo ja kiedy o tym myślę, dosłownie mam na sobie ciarki. Ponieważ jeżeli wszystko dalej pójdzie w tym samym kierunku, w jakim idzie na chwilę obecną, to będziemy w naprawdę przejebanej sytuacji. A więc to jest właśnie nasza misja. Naszą misją jest to, aby stać się wartościowymi i silnymi mężczyznami. Nie dla siebie, ale przede wszystkim dla swoich bliskich, dla całego społeczeństwa, aby stać się silnym ojcem dla naszych przyszłych dzieci, dla naszych przyszłych żon, którzy będą w stanie o nie zadbać, którzy będą w stanie je ochronić i którzy będą w stanie zapewnić im najlepsze możliwe życie. Bo to był tak naprawdę właśnie cel dla nas mężczyzn od zawsze, aby stworzyć rodzinę i o nią zadbać. Jeśli tego nie zrobimy, nasze społeczeństwo czeka całkowity upadek, ponieważ rozpadnie się jednostka rodziny. A kiedy rozpadnie się jednostka rodziny, rozpadnie się całe nasze społeczeństwo, ponieważ to tak naprawdę na jednostce rodziny całe nasze społeczeństwo się opiera. I do tego właśnie dążą tak naprawdę pewni ludzie, których nie chcę tutaj nazywać. Ogólnie nigdy nie popełniłem samobójstwa, tak chciałem tylko wspomnieć. Ale na tym im właśnie zależy, żeby zniszczyć kompletnie jednostkę rodziny, ponieważ wiedzą, że wtedy tak naprawdę mają całe społeczeństwo żelatyn na nogach, bez jakiegokolwiek kręgosłupa moralnego. A kiedy masz całe społeczeństwo żelatyn na nogach, bez kręgosłupa moralnego, kiedy masz społeczeństwo konsumentów, wtedy tak naprawdę możesz ich kontrolować tak bardzo, jak tylko chcesz. Możesz im wmówić, co tylko chcesz, ponieważ oni i tak nie mają żadnego kręgosłupa moralnego, nie wyznają żadnych wartości, nie wierzą w nic, więc uwierzą we wszystko to, co ty chcesz, żeby uwierzyli i zrobią wszystko to, co ty chcesz, żeby zrobili, ponieważ są uzależnieni od wszystkich tych rzeczy, które ty im dajesz. Jesteś jedynym źródłem tych przyjemności, wszystkich tych rzeczy, więc żeby mieć dalej do nich dostęp, oni dosłownie zrobią wszystko i będą się słuchać, jak potulni niewolnicy. Na tym im zależy. Dlatego właśnie zrobią wszystko, co w swojej mocy, żeby nas zdemoralizować, żeby zaburzyć cały ten balans, gdzie mężczyźni są męscy i kobiety są Damskie właśnie. Niszczą cały ten balans energetyczny i sprawiają, że kobiety są coraz bardziej męskie, na przykład poprzez właśnie naganianie ich do zwykłej pracy i wmawianie im, że bycie właśnie zwykłą żoną, która zajmuje się domem i dziećmi, jest złe, co według mnie jest totalnym pierdoleniem. Według mnie jest to jedno z najbardziej, przynajmniej przeze mnie, podziwianych zawodów, można by powiedzieć, bo tak naprawdę to wymaga ogromnej ilości odpowiedzialności i pracy. I właśnie też wmawianie mężczyznom, że bycie słabym jest w porządku, że a nie musisz ciężko pracować, a jakby wiesz, o co chodzi, walenie konia jest w porządku. Wmawianie właśnie mężczyznom, że bycie pizdą jest w porządku i wmawianie kobietom, że muszą być męskie, sprawia, że w całym społeczeństwie teraz występuje jakby, jest zaburzona harmonia, jest zaburzony balans. Mężczyźni nie są męscy, kobiety nie są damskie, przez co nie mogą polegać na sobie i wszystkie tak naprawdę właśnie relacje między nimi się pierdolą, przez co cała jednostka rodziny się pierdoli, przez co również pierdoli się całe społeczeństwo. No jest to ogólnie skomplikowany temat na <laughs> kompletnie inny film, tak naprawdę, aczkolwiek fundamentalna lekcja, którą chcę, abyś wyciągnął, to to, że jeśli dziewczyny się tobą nie interesują, to jest tak dlatego, ponieważ jesteś pizdą. Bo gdybyś nie był pizdą, to zaufaj mi, dziewczyny same by do ciebie przychodziły. Więc zamiast się użalać nad sobą i mówić, jakie to niesamowicie złe jest twoje życie, ty weź się kurwa w garść, uświadom sobie, że nikt nie przyjdzie cię uratować, nikt nie zrobi całej tej pracy za ciebie. To ty musisz wziąć pełną odpowiedzialność za swoje własne życie w swoje własne ręce. To ty sam musisz je zmienić na takie życie, którym chciałbyś żyć. Tylko i wyłącznie od ciebie zależy to, czy staniesz się tą osobą, którą zawsze chciałeś być. Czy staniesz się tym mężczyzną, który będzie podziwiany i szanowany przez innych, również przez kobiety? Czy może jednak będziesz właśnie kolejną cyferką na kartach historii, która zostanie kompletnie zapomniana, która będzie tylko kurwa zwykłym pasożytem w społeczeństwie, która nie wnosi kurwa nic wartościowego do całego społeczeństwa. Więc tutaj wybór należy do ciebie. Aczkolwiek chcę, żebyś sobie uświadomił, że tak naprawdę również od ciebie zależy przyszłość całego naszego społeczeństwa. I to, czy ty się zmienisz, będzie miało ogromny wpływ na całe nasze społeczeństwo. Bo jeśli ty zdecydujesz się pozostać tą pizdą, która nie robi nic wartościowego w swoim życiu, to przyczynisz się do upadku społeczeństwa. Aczkolwiek, jeśli właśnie odmienisz swoje życie na lepsze, wyznaczysz sobie za cel stać się najlepszą wersją samego siebie, to wtedy przyczynisz się do uratowania naszego społeczeństwa przed całkowitym jego upadkiem. A więc wybór należy do ciebie, brachu. Ale jeśli właśnie chciałbyś dowiedzieć się, jak stać się takim mężczyzną, wartościowym, atrakcyjnym i męskim mężczyzną, to w opisie zostawię ci link do mojego filmu na YouTubie, w którym dokładnie tłumaczę krok po kroku, jak tego dokonać. Także idź i obejrzyj go sobie już teraz. Trzymaj się i pamiętaj, że szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro.